Siemaneczko. Dobra, kontynuujemy.
No już nie będziemy nawet przedstawiać.
Wow!
Wow! A czekały gnoje.
Widzicie, od razu rozpierdziel.
Serious Sam dwa. Fuck you! Po drodze ładnie, ammo, wszystko, rakiety.
O, już ci, oni byli w tym w ładowaniu menu.
No.
Z, jak to? Scorp Soldier, coś takiego.
No, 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 skok, skok, soldier.
No nie są jakieś potężne.
No.
Fajnie, bo te szkielety na shota lecą.
No, jak tak z bliska, to na shota lecą. O, zakończyłeś granatem.
Wow, ile za nami!
What the fuck? Tutaj armor. Bounce. Bounce, bounce, down, down.
Ja mamuśka tych, tych.
Ta. Where? O kuźwa, aż pomarańczowa się zrobiła z podniecenia. <laughs>
Nadciśnienie ma.
No, ona ciśnienie ma. Każdy ma do tego prawo. O, opa, chyba tam mamy iść, do takiej czachy. Jo, co to? Ej! Spieprzaj z tym kamieniem, ja tam chcę iść.
No. Wow.
Co to? Reksior, jej! Bitch, please, mamy rakiety.
No już nie ma.
O, o, no to naprawdę było trudne wyzwanie. Dziękujemy panu. Właśnie tutaj nie pochwalił.
Ale dobra, fajnie to zrobili, nie? Taka skała niby i wiesz.
No, już tam chciałem lecieć, wiesz, nie podejrzewałem nic.
No tu pewnie będzie, że locket i będziemy musieli jak zwykle wyeliminować.
No. <laughs> Standardzik. No, enter the bonehead at the end of Keon. Znaczy po prostu musimy ich wyeliminować i wreszcie się one odblokują, musimy tam wejść.
O.
Bo, bo mówi nam tutaj, żeby wejść do czachy.
O, już się otworzyła Kuba. O.
Tak, dobra.
Extra life. O, jeszcze ammo tutaj. Dziękujemy bardzo. Wchodzimy do tajemniczej czaszki. Wow, uważaj.
Wow.
Wow, ile armoru.
Czekaj.
To coś musi znaczyć.
Ty, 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 ty.
Już mam prawie, prawie, mi tylko pięć brakuje do full armoru.
Ja mam sześćdziesiąt pięć.
Ta. Fuck, się granaty skończyły, damn.
Jeszcze mam dwadzieścia.
Ta, ja ciągle z granatami nawalałem.
O!
O, skorpion. O, ale ja, co tu się jakaś świątynia, ty.
Fajne.
Co to?
What the?
Jakiś smok, <laughs> ale leci na shota.
On cię atakował, czy coś?
No.
Ja, to czegoś.
A tutaj zszedł. Wow, kolejny, co to?
Znowu!
Jaki wielki ten, pa! To jaki ogromny.
No dwa są.
O kurde, czy on nawala, trzeba mu w ten, w ten kręgosłup jakby strzelać. O. Co to? Co się tu dzieje? What? Ja, co tu?
A nie no, wytrzymałe są strasznie.
No. O, te wielki tutaj, o.
Jest, dobra, patrz, z bazuki muszę w nich walić.
Ja shotguna wjewalę.
To jest z bazuki waliłem.
What?
Dawaj.
O, H P. Bo gdzie ty jesteś?
Sam nie wiem, wiesz?
A ty tam masz dopiero, już tutaj jestem. Tutaj przy tej świątyni jestem jakby.
No nie wiem, tylko czy idę tu zebrać sobie coś. Dobra, już idę do ciebie tam.
Dawaj. Wow, o, ale tutaj dużo ammo. Coś się zapowiadać będzie zapewne. O, już jest jakaś dźwignia. Korci, korci.
O, jakieś smoki takie.
Sekret. Minigun, Kuba!
Co ty?
Fuck yeah!
Muszę iść tam, czekaj, bo coś tu jest. Ale gówno! Jakaś ściana z kolcami, więc... Nie, nie, nie. Choć Mariusz coś ci pokażę.
Czekaj, no.
Chodź, chodź. Patrz.
Lecę.
Co to? Co to? Jak sądzisz, co to jest? Kusi, żeby iść.
Wow! Oż ty kuźwa. O. Wow! A się na te naciska. A tu, nie, tu będzie, jest jakiś ten. Cześć, S. A wiem, E, R. O, tu jest I, I, czekaj, S, R, I, O, U, serio, S, O.
I serious.
I jest extra life. <laughs> Ale jestem mądry.
No ładnie. Tak sądziłem też, ale nie wolałem na początku tam nie iść, bo mnie zmiotło.
Ale ja mądry jestem.
A jest jakaś pieczara.
No już tutaj ich pełno tutaj wyskakiwało tych, tych szkieletów, wiesz? Pozabijałem.
To mini... Wow!
What? O, koniec, dobra. To co, widzimy się w kolejnym...
To nie, no to już?
A ile to tam ci trwa? Piszę tam ci na górze.
No właśnie nie wiem. Nie, nie wiem ile mi to trwa.
Nie, nie piszę ci tam na górze? Takimi żółtymi?
sześć minut.
E, to nie, to jeszcze nagrywamy.
O, a tu pisze ile siedemset mega już na Na samym programikiem tutaj nagrywamy.
No.
E, sześć minut, nie będę takiego ten marnował.
Takiego, takiego.
O, o!
No, albinos.
Da? Aha.
O diabełki, kurde.
Jeszcze pamiętam pierwszy odcinek w tej wiosce, ja pierdzielę.
Co nie? <laughs> Już tak daleko, to już takiego spiernicz.
Chętnie bym wrócił do tych smerfów.
No. Ale te smerfy były. What, co to się dzieje?
No nie, to naokoło byśmy poszli.
Repeat channel, y, chopper gunner ready for the launch. <laughs> Nie.
<laughs> Ready for deployment.
Tactical nuke ready. <laughs> No. Albo.
O, jest armor.
Albo. Tactical nuke ready for the launch. I repeat.
Repeat.
<laughs> Tactical nuke ready for the launch. I know it. To zawsze sobie myślą, dzieci Call of Duty! To się chyba z tych kości spawnują, wiesz? O, armor, o, saving. Rozwalaj te kości, one się z nich spawnują.
Czy nie?
O, już mam mało ammo w minigunie.
No wiem, widzę. To pięćset sześćdziesiąt mam.
No, ja mam tylko dwieście czterdzieści dupa, zostawiam sobie. O, dostałem ammo do tego, do miniguna. Fuck yeah. Wow.
Co to?
Jaki napad?
Rzucają to?
Co ten napad jakiś? Co to? What the fuck? <laughs> Jakie, jak się przebijamy?
Gorąco.
Się doczekałeś, się doczekałeś kuba swoich tych, swoich minigunów.
Wow, wow, Reksio.
<laughs>
No, jest Reksio, już jeden padł, następny nadjeżdża.
Fuck, ale on tutaj na mnie naleciał.
Nadpływa, można powiedzieć.
Fuck us.
Jest następny padł.
What the? Łapcie granaty.
Już dwóch Reksiów rozwaliłem.
Ta?
No.
Nice. Za tobą. O, ten był.
O, dzięki. O, muśki dwie.
O, dwie. A szybko padają z miniguna w łeb, tylko je trzaskać. O, i szybko padają. What the?
O Jezu.
Co to się dzieje się?
Oni z Gothica przypominają pewne te potworki.
Ano?
Zapomniałem, jak one się nazywają. Z Gothica dwójki.
No, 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 no.
Albo, albo dwójki, albo z jedynki.
Nie, chyba z dwójki chyba, wiesz?
Z bagien tych.
Ja zostałem, bo mi się jeszcze teraz skończy ammo. What? Kurde, gdzie mamy iść?
No właśnie nie wiem, wiesz.
Takie pytanie. Czy może tam to będzie może płynąć, co? Nie, za daleko, nie skoczymy nawet na to.
Za tobą ciągle biegnie.
Ta.
Ja już zabiłem go.
Dobra.
Nie wiem, ja zawsze te czaszki rozwalam tutaj.
Jakieś przejście jakby. O, saving coś. O, jest, kamyczki.
O.
O, H P.
O.
I będziemy pewnie nim płynąć, nim płynąć.
Gdzieś tutaj. A no, tutaj.
Jej. Fuck, fuck! Wow, o kurde, uważaj.
Ale syf, też spadłem.
Fuck, daj, kurde, dajesz. A to gówno. Fuck! Nie, jest, żyję jeszcze. Jest grzbia gówno.
Jest ciągle do przodu, a zanika!
Dawaj! Kurde, a ja co? O, jest.
No i dobrze, H P wszystko pomyśleli o nas.
O, saving. What the fuck? Jakiś teleport.
Kupę chyba zrobiły. A nie, to są te kratery.
<laughs> Kupę.
Myślałem, że to ich odchody. A nie, na serio tak pomyślałem. Myślałem, że to jakaś ich siedziba czy coś.
<laughs>
A to...
Co to? E, kurde. O, teleport, dobra, jest.
Na szota lecą! A tu.
Tylko pewnie ich będzie miliard. Wiem, wiem.
Marysia, trzymaj się do końca, to na szota lecą.
Wiem, wiem, wiem właśnie. No to ja się drą. <laughs> Bitch, please, ja mam jeszcze minigun, no.
Ale to jeszcze ich te.
Chopper Gunner. Teraz tak mieć Chopper Gunnera. <laughs> I know it.
Jak Call of Duty.
Co mam zrobić? Eliminate everyone. Co nie?
Piszą ryja.
Takie grube, brzydkie. Diabełki, ty. Diabełek powinien być seksowny, bitch. A fajne to unosi, ale pisko. Jej! Na ten kratek fajnie unosi.
Aha. Się będę tam chodzić, że... Że one z tego krateru wychodzą.
No.
Ej, mi granata wystrzeliło. Uś.
O, ja, widzę cię, jesteś po drugiej jakby ten.
Marian, gdzie ty jesteś? Pa, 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 pa na to. Pana granata tutaj. Czekaj, nie.
A no? Ja widzę.
Widziałeś, jak wyskoczył?
Opa!
Kurde, albinosy.
Fuck. Fuck us.
No.
Czy teraz ty nagrywasz, nie?
I?
Aha, już się bałem, że ja nie nagrywam cały czas.
Tak.
<laughs> To by był niezły fail.
Nie, Marian. Wow.
Początkowy poziom mogliśmy sobie pozwolić, ale teraz już nie możemy.
To, dokładnie.
Fuck. Wziąłem się, przechylam na bok, jak, jak sam by mi to pomagało w grze, ty. Coś tutaj przechylam na boki, żeby uniknąć czegoś. No ja też zawsze się gram na pewno ciągle tak na boki.
Jak na playu kiedyś tak grałem. Nie, że to coś daje, wiesz.
Tak się lepiej wczujesz.
Manewruje się.
<laughs> Takiego...
Fajny cel misji.
No.
Eliminated everyone. Everyone.
To jest jakiś portal. Kurde jest. Ja chcę tam wejść.
Ja wiem, wiem.
Portal do piekła. <laughs>
<laughs> Chyba za późno.
To nie.
Szkoda, że tu nie ma blokady tego, że jak masz full H P, to nie możesz wziąć.
No.
Nieraz przypadkowo się zabierze i dupa.
Dokładnie. What the... O, leci kolejny. What the... Dobra, leży.
A jeszcze tam latają kubki.
Gdzie widziałem, co ci Sandra przysłała dla, do ciebie o tym, tym, tym geju.
Wiem, wiem, wiem.
<laughs>
Zobaczymy, jak ja idę mota zrobię jeszcze.
A to ona sama robiła?
Zobaczymy.
Aha.
Nie.
<laughs>
Ale ja jej zrobię.
Ale to mnie po prostu rozwaliło. <laughs> Boże. Chcę już tam wejść. Damn, kusi mnie.
No co to? Poczekaj, to jeszcze na górze lata.
Ile tego jeszcze? Ile już ci nagrywasz? Znaczy, ile już nagrywasz? Ta.
Z piętnaście minut prawie.
Ja to niedużo. No nie, ammo mi się skończyło do miniguna. No.
Hmm.
Ja ile jeszcze tego?
Nie wiem, już go nikt nie wyskakuje.
Się rozglądam i tak czysto. Jest? Jeszcze?
Jest, jeszcze jeden.
O, już wychodzą masowo, już tam też znów.
Jest, padł.
O, o tu znowu.
Obracamy minigunem. No to i prawie wszedłem wcześniej, pa.
O.
Czekaj. O, o.
No.
No co, koniec ludzie.
Cześć.
Cześć.